Dobra, patrz. Kochanie, odłóż książkę, posłuchaj, co mówię. Przepraszam, że czasem ze mnie taki skurwiel. Chyba poczułaś ulgę, gdy w zamku zgrzyt kluczem. Dał znak, że jestem, a mówiłem, że nie wrócę. Udawałem, jestem kiepski aktor, szorstki i prawdziwy, a ty jak respirator. Bez ciebie się duszę, nienawidzę dni, gdy się z tobą kłócę i na poduszce mam tylko twojej głowy odcisk, chore myśli, które gonią cię jak pocisk i dwa włosy, które błyszczą się pod światło. Kurwa, nikt nie mówił nam, że będzie łatwo. Tak być razem, tak żyć razem. Ulica jest we mnie, moja przeszłość ma skazę. Od razu mam do tego, jak to się odzywa. Mój ciężki charakter teraz ciężko przegrywa. Przepraszam, że czasem taki skurwiel ze mnie. Nie wiem jak, nie wiem skąd, to po prostu jest we mnie. Przepraszam, że czasem ze mnie taki skurwiel. Wiem, że przeginam, teraz to rozumiem. Przepraszam, że czasem taki skurwiel ze mnie. Nie wiem jak, nie wiem skąd, to po prostu jest we mnie. Przepraszam, że czasem ze mnie taki skurwiel. Wiem, że przeginam, teraz to rozumiem. Może jeszcze raz dajmy sobie szansę, zróbmy coś razem, jak Sawa z Warsem. Nasze zdjęcie skleję i powieszę w ramce. Czas stracony w walce ucieka przez palce. Po co nam w szklance wody kolejna burza? Wiem, każda róża ma kolce, wiem, ja się pocę z nerwów w noce samotne. Liczę powody kłótni, co są mało istotne. Pamiętasz to jak gwizdałem pod oknem, padał niezły deszcz, nie bałem się, że zmoknę. Pamiętam krople na daszku od czapki i twój wzrok, jakbyś widziała mnie po raz ostatni. To ten sam typ, którego mijałaś w windzie. Potem zaiskrzyło i zajmowałem linię. Całymi godzinami gadanie o bzdurach. To ten sam typ, z którym bujałaś w chmurach. Ten sam, z niewyparzoną gębą, za którym trzasnęłaś drzwiami i coś pękło. W życiu nie jest lekko i niby mam nadzieję, że to starczy, starczy na moje alibi. Przepraszam, że czasem taki skurwiel ze mnie. Nie wiem jak, nie wiem skąd, to po prostu jest we mnie. Przepraszam, że czasem ze mnie taki skurwiel. Wiem, że przeginam, teraz to rozumiem. Przepraszam, że czasem taki skurwiel ze mnie. Nie wiem jak, nie wiem skąd, to po prostu jest we mnie. Przepraszam, że czasem ze mnie taki skurwiel. Wiem, że przeginam, teraz to rozumiem.